Dobra, zanim zaczniemy, to sobie jeszcze weźmiemy rękawiczki, założymy, żeby nie było. Jest późna godzina, nie chce mi się szorować rąk. Wiadomo jak długo. Jedna rękawiczka zleciała, to w razie czego. Dobra. No to na badanie bierzemy. Bierzemy narzędzia. I zaczniemy od rozbiórki. Całkiem ładnie poszło. Widać, że nieźle. Dobra. Już wszystko się rozsypało. Jest. Co tu mamy? A więc tak. <laughs> Zacznijmy od tego. <laughs> To było uszczelnienie. No i to uszczelnienie niestety się ale rozsypało. Hu, hu, hu. Nic z tego nie zostało. No słabo, tak? Dobra. Zobaczymy, jak to dalej wygląda. No to uszczelnienie całe się przetopiło, dosłownie przerobiło. Lekko słabo, tak? Czy tu mamy jakieś uszkodzenia na tym? No nie ma. Tu nie ma żadnych uszkodzeń. No co, no uszczelniacz poszedł, tak? Zobaczmy, jak to wygląda pod spodem. Sobie tutaj podniesiemy. Najpierw to. Aha. Teraz wiem, co jest grane. Zobaczcie, co się stało. Teraz nie skapnąłem się w pierwszym <laughs> momencie. To teraz dopiero widzę. Czyli co? No po prostu bęben nam się rozsypał. Ha. No i to jest super winch. Super. Do tego się nie spodziewałem, powiem szczerze. Całkowicie się tego nie spodziewałem, że no będziemy mieć to w dwóch kawałkach. No kurde, bez jaj, nie? No, co mam powiedzieć. Kiedyś używaliśmy Terra 35, nie było problemów. Żadnych problemów. W tej chwili jest problem z dostępnością Terry, dlatego no powinien się zmienić akurat na Husara. No i wyciągnęliśmy Super Wincha, który był tu. No dla mnie no, nazwa Super Winch do czegoś zobowiązuje, tak? Ale tutaj ten <laughs> rozpołowienie się, no to lekko słabo, tak? No dobra. Odłożymy, jedziemy dalej, jak to wygląda. To odrzucimy.
Dobra. No i tu więcej to jest, tak jak widzicie, o. Tu uszczelka jest, tak? Czekajcie, bo się przewróci. I tutaj ta uszczelka jest, to uszczelnienie delikatne, uszczelnienie naokoło jest, tak? No wiadomo, jeżeli to uszczelnienie puści, które tu jeszcze jest. Zobaczymy, czy idzie to wyciągnąć. Tak, wyciągarka praktycznie na złom, więc można rozbierać to do kup, jak chcemy. No jeżeli to uszczelnienie puszcza, bo tu więcej nie ma, to jest tylko to jedno uszczelnienie, które tu jest montowane. No to wiadomo, to i tak dostanie się do środka, tak? Więc tak wygląda tutaj ta budowa. Żebyście po prostu zobaczyli, tak? Budowę tego. Dobra. Jedziemy dalej. Aha, zobaczymy, żeby... Ilu planetarna jest, żeby nie było. Bo to też mi chcę zobaczyć, ile tak naprawdę jest planet w środku. O, moje zaskoczenie. W takim małym korpusie dwie planety mamy. Musiałem tak niestety chwila przerwa, ponieważ skończyło mi się miejsce na karcie. Dobra, wracamy dalej. Tak jak oczywiście chwilę wcześniej. Mamy tutaj dwie planety. Więc nie jest źle. Teraz zobaczmy dalej. Tu mechanizm, jak to wygląda. Do odblokowywania. Dobra. Aha, czyli to, jak spojrzymy, ten element, co tu jest, cyk, tu, to on jest po prostu wypychany, tak? I w ten sposób tutaj, jak spojrzycie, o, ten element to widzicie, polega na tym blokada, rozblokowanie, blokowanie i rozblokowanie. Engage and disengage, jak to mówią. Czyli w ten sposób jest załączane to. No dobra. To mamy. Kurde, teraz miałem syf tutaj. O, chwilę, muszę wziąć sobie jakieś kurde szmaty. Boże, już mnie denerwuje, a nie lubię wyciągarki, nie wyciągarki, ale nie lubię mieć wkrętarki brudnej. Trochę poprawimy kamerkę. Dobra. Rozbierzmy teraz silniczek. Zaczniemy po kolei wszystko. Będziemy rozbierać drobnym magią. Zobaczymy sobie. Uuu, się urąbała już śrubka. No to super. To tego nie odkręcimy. <laughs> Tak jak powiedziałem, i tak już wyciągarka jest złom. To użyjemy trochę mocy. Nabiliśmy sobie Torxa. Kurde, uhuhu. Nie chcę puścić. To już jestem w szoku. Ho, ho. Weźmiemy coś innego. Nabijemy.
Dodatkowy zestaw. Spróbujemy to. Lub. Ale zobaczymy. Nie, to nie ma szans. Musi być to, co to było. Dobra. Jest, puściła. Młotek wygra zawsze. Dobra. Jedziemy dalej. Następna. No nie rób sobie jaj, ty. Przedłużki użyjemy. Nie wiem, czy jest, bo syf jest, no nie jest syf. Nabijemy ją głębiej. I spróbujemy odkręcić. Jest, puściła też, pięknie. Cyk. O, oddawaj mi to. Dobra, oddało. Dobra, możemy teraz to podnieść. I zobaczymy, jak silniczek tu mamy bardziej uszczelniony. Czy jest jakieś dodatkowe uszczelnienie? A jest. Otóż to. To mamy delikatny mały orange'ek. Orange. I zobaczmy, jak wygląda silnik. Tu mamy jeszcze przekładnię następną. Czyli w sumie byśmy mieli trzy planety w sumie. No, to mnie zaskoczyło. Zaskakuje to. Co tu mamy? Tu uszczelnienie jakieś jest, czy nie? Co to jest? Tak, tu jest jakieś uszczelnienie jeszcze widzę tutaj. To wygląda jakieś uszczelnienie, albo co to będzie? Tak, tu będzie uszczelnienie widać teraz tutaj po tym. Ładnie przylegało, to jakieś uszczelnienie może być czasem. Dobra, z drugiej strony trzeba. Zobaczmy, co jest w środku. Pokaż, kotku, co masz w środku. Co to będzie? Dziesiąteczka? Nie, ósemeczka będzie. Gdzie mamy ósemka, dziewiątka, ósemeczka. Zobaczmy, jak szczelny jest silnik. Chyba nie jest szczelny, bo już widzę. Hu, hu, hu. Kolorowo. Dobra, teraz tu już się otwiera pięknie. Dobra. No i co tu mamy?
Otwórzmy się, jak to mówią. O! Dobra, teraz tak. Szczotki. Tragedii nie ma, ale wyciągniemy silnik. <laughs> O, to jest dobre. Zobaczcie. Wyciągam silnik, ale czy ja chciałem wyciągnąć magnesy? No nie chciałem wyciągnąć magnesów. Nie no, zajebiście, nie no, po prostu, kurde. Dobra. Czyli się powyklejały. O, nie chcę iść. Uwierzcie mi, te magnesy naprawdę mocno trzymają. Czyli mamy wyciągarka ta niestety. Magnesy podklejane. No i tak jak widzicie, tak wygląda środek. No niestety. Całe wszystko uwalone. Chociaż myślałem, że jeszcze gorzej będzie. No ale rewelacji nie ma, tak? No bo jak już mamy odklejone magnesy, słabo. To jest raz. Dwa. <laughs> Dla mnie to jest najlepsze. No to jest po prostu mistrzostwo. No kurwa mać. Przepraszam za wyrażenie, no ale no. No bez jaj, nie? No żeby korpus pękał. I tak, i jeszcze jedno zaznaczę, że tu mamy cały czas linę syntetyczną. Tu nie ma liny stalowej, tylko syntetyk na tym był nawijany, więc no kurde, nie powinno takich uszkodzeń powodować. No bez jaj, nie? To jest... No i co? Kurczę, mam powiedzieć. Śmietnik. Z tego praktycznie nic nie dla mnie nie zostaje. Bo koszt korpusu to praktycznie koszt wyciągarki praktycznie w tej chwili. Koszt już teraz tak, muszę nowe uszczelnienia, wszystko od razu powymieniać. Jak wyglądają. A jeszcze nie są złe. Ale wszystko trzeba wyczyścić, powklejać. Porobić, żeby to jakoś działało. Po prostu, jeżeli kiedyś znajdę chyba chwilę, to może to po prostu zrobię. No, chociaż nie wiem, ile kosztuje bęben kosztuje, bo sądzę, że bęben może być cholernie drogi do tego Superwincha, albo w ogóle niedostępny, jak to często bywa w wyciągarkach, niestety. No i co? Pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka. No i komentujcie, no dajcie cynka, czy też spotykaliście się z takimi akcjami, jak no choćby z bębnem, tak? Pewnie w Dragonach i innych to pewnie tak, ale no kurde, Super Winch, no... O Super Wincha wymagają czegoś więcej. I tyle powiem. Przynajmniej z moich doświadczeń. Dlatego jestem bardzo ciekawy, jak ten husar będzie się sprawdzać. Jeżeli będzie się nie sprawdzał, to tak samo rozbiorę go, tak jak tutaj widzicie, na drobne części. I dam wam na pewno cynkę. Dobra, no to co? To było na tyle. I tyle. Ściągamy i idziemy do domu. Narka, trzymajcie się. Cześć.